Witam Was bardzo serdecznie w listopadowym serialowym rozkładzie jazdy. Długie wieczory, mizerna pogoda, a to oznacza, że będziemy dużo chętniej spędzać czas przed telewizorami i platformy bardzo dobrze o tym wiedzą, co oczywiście przekłada się na ofertę, która może jeszcze w tym miesiącu nie jest powalająca, ale już sporo w niej solidnych tytułów i nieco spóźnionych nowości, które wreszcie docierają do Polski. Mamy na liście także dwa pożegnania i jeden dosłownie powrót z zaświatów, um, ale o tym później. Oczywiście pełny spis listopadowych premier i powrotów znajdziecie w opisie tego wideo, a teraz przejdźmy już do naszej listy. Narcos Mexico, sezon trzeci, ostatni, premiera piątego listopada, Netflix. Nasze listopadowe zestawienie zaczynamy od pożegnania z bardzo dobrym tytułem, którym okazał się być spin-off Narcos, a właściwie nawet nie tyle spin-off, co tak zwany serial towarzyszący, który miał nam pozwolić lepiej zrozumieć złożoność historii narkotykowych karteli, które rządzą Ameryką Południową. Zaplanowane trzy sezony dotyczą w całości meksykańskich wojen narkotykowych, od narodzin lokalnego narkobiznesu przez lata panowania kartelu Guadalajara rządzonego przez Felixa Gallardo, aż po dominację karteli Sinaloa, Tijuana i Juarez w latach dziewięćdziesiątych, o czym zresztą opowie ten finałowy sezon. Podobnie jak poprzednie, ma mieć dziesięć odcinków. Dexter New Blood, sezon pierwszy, premiera siódmego listopada, Showtime. Osiem lat po finale, w którym to Dexter został drwalem, serial powraca z dziesięcioodcinkowym sezonem, na który wydaje mi się, że początkowo nikt nie czekał. Zresztą trudno było czekać, biorąc pod uwagę, że większość ważniejszych postaci z serialu nie żyje, a sama historia skończyła się sporym rozczarowaniem. Dexter New Blood to chyba próba odkręcenia tego, co poszło nie tak, zainspirowana przez Clyde'a Phillipsa, człowieka, który przez cztery pierwsze sezony był showrunnerem serialu. Akcja New Blood rozgrywa się około dziesięć lat po wydarzeniach z finału w fikcyjnym miasteczku w stanie Nowy Jork, gdzie Dexter prowadzi teraz lokalny sklep i randkuje z komisarz policji. Niestety brak informacji, czy serial obejrzymy wkrótce w Polsce. American Crime Story Impeachment, antologia, premiera ósmego listopada, Canal Plus kropka com. Dzień po tym, jak amerykańska stacja F X wyemituje dziesiąty i finałowy odcinek najnowszej odsłony antologii Ryana Murphy poświęcony romansowi Billa Clintona ze stażystką Moniką Lewinsky, serial pojawi się wreszcie w Polsce.
To jak dotąd trzecia i chyba najsurowiej potraktowana przez amerykańskich krytyków część American Crime Story, serii, w której Murphy naświetla te najbardziej sensacyjne i niejednoznaczne skandale, które wstrząsnęły współczesną Ameryką. Nie dajcie się jednak zwieść, Impeachment to moim skromnym zdaniem niezwykle jakościowe widowisko z fantastycznymi rolami Sarah Paulson, Clive'a Owena i Beanie Feldstein w roli młodziutkiej Lewinsky. Zresztą sama Lewinsky jest producentką sezonu, który bardzo mocno w tym momencie Wam polecam. Tiger King, sezon drugi, premiera siedemnastego listopada, Netflix. Obwoźny cyrk z męczeniem zwierząt w tle powraca. Pierwszy sezon dokumentalnego serialu o grupie ekscentrycznych hodowców dzikich kotów, tak to ujmijmy, stał się oglądalnościowym fenomenem Netflixa tych pierwszych miesięcy pandemii. Zastanawiano się zresztą wtedy, czy swoją popularność Tiger King zawdzięcza odpowiedniemu momentowi na premierę, tematyce, czy wyrazistym bohaterom z Joey'em Exoticiem na czele. Ale myślę, że spokojnie możemy uznać, że zawdzięcza popularność tym wszystkim rzeczom naraz. Serial w pierwsze dziesięć dni od premiery obejrzano ponad trzydzieści cztery miliony razy. Nic dziwnego, że twórcy dostali zielone światło na drugi sezon, który podobno opowie o dalszych losach osadzonego w więzieniu Joe, Jeffa Lowe, a także paru innych podejrzanych postaci z pierwszego sezonu. Cowboy Bebop, nowość, premiera dziewiętnastego listopada, Netflix. W ostatnim czasie nauczyliśmy się czekać na produkcje, które przekładano, ale mało która miała takiego pecha jak fabularna ekranizacja jednej z najbardziej kultowych anime końca lat dziewięćdziesiątych, czyli właśnie Cowboy Bebop. W październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku grający jedną z głównych ról w serialu John Cho nabawił się poważnej kontuzji kolana, co skutecznie uniemożliwiło mu powrót na plan przez całe osiem miesięcy, a zresztą w międzyczasie wydarzyła się jeszcze pandemia. Mimo wszystkich tych trudności opowiadający o grupie podróżujących po Układzie Słonecznym łowców nagród serial w końcu powstał i jego pierwszy sezon ma dziesięć godzinnych odcinków, a drugi jest już w planach, no i może być naprawdę niezłą popkulturową jazdą. Planeta Singli, osiem historii, nowość, premiera dziewiętnastego listopada, Canal Plus kropka com. Antologia o miłości to w sumie nic nowego w serialowym świecie, ale jak na polskie warunki to dosyć nowatorski eksperyment.
Zainspirowany serią popularnych filmów serial to ośmioodcinkowa opowieść o jasnych i ciemnych stronach internetowego randkowania, e, utrzymany w lekkiej komediowej formule. To także efekt współpracy wielu kreatywnych osób, bo nad każdym odcinkiem pracował inny team scenarzystów i reżyserów. W obsadzie oprócz Izabeli Kuny i Bartłomieja Topy pojawili się między innymi Piotr Witkowski, Maria Maj, Witold Dębicki, Maciej Damięcki, Masza Wągrocka, Konrad Eleryk czy Antoni Królikowski. The Wheel of Time, nowość, premiera dziewiętnastego listopada, Prime Video. Ponad dwa lata minęły od finału Gry o Tron, ale to, co miało być inwazją serialowych następców Gry o Tron, nie nastąpiło. I wszystko wskazuje na to, że jest to po prostu bomba z opóźnionym zapłonem, dlatego że wyprodukowanie superprodukcji zabiera po prostu bardzo dużo czasu. Wiedzą to na pewno osoby, które od dwa tysiące piętnastego roku próbowały zekranizować stworzoną przez Roberta Jordana czternastotomową sagę Koło Czasu, której złożoność i niezwykłe uniwersum z jednej strony pociągały producentów, a z drugiej piętrzyły straszliwe trudności. Ostatecznie w dwa tysiące dziewiętnastym roku za projektem stanęło Amazon Studio, dając zielone światło od razu na dwa sezony. W roli głównej wystąpiła Rosamund Pike, a pierwszy sezon składać się będzie z ośmiu odcinków. Premiera pierwszych trzech dziewiętnastego listopada w Prime Video. Gomora, sezon piąty, ostatni, premiera dwudziestego listopada H B O Go. W lipcu żegnamy dwa dobre seriale i oba opowiadają o mafii. Pierwszy to oczywiście Narcos Mexico, już o tym wspominałam. Drugi to Gomora, czyli jedna z najbardziej realistycznych i najlepiej nakręconych produkcji o tej tematyce, jaka kiedykolwiek powstała. I chociaż ten czwarty sezon, który debiutował przecież w dwa tysiące dziewiętnastym roku, miał dosyć mieszane recenzje, e, zainspirowana książką Roberto Saviano powieść wciąż czeka na ten finałowy rozdział. Ostatni sezon ma mieć dziesięć odcinków, zdjęcia do niego powstawały między innymi w Neapolu, Rzymie i Rydze, a premiera pierwszych dwóch odcinków odbędzie się w H B O Go zaledwie dzień po oryginalnej premierze w Sky Italia. Hawkeye, nowość, premiera dwudziestego czwartego listopada, Disney plus. Platforma Disney Plus nie zawodzi, przynajmniej jeśli chodzi o poziom produkcji, no bo jeśli chodzi o dostępność, to my w Polsce wciąż jeszcze mamy niestety na co narzekać. O premierowych serialach Disneya wspominam zawsze czysto informacyjnie, no bo przecież one nie są jeszcze w naszym kraju oficjalnie dostępne.
Hawkeye to piąty z serii miniseriali osadzonych w filmowym uniwersum Marvela, który nawiązuje do filmów, a jego akcja rozgrywa się po wydarzeniach z filmu Avengers Endgame. W roli Clint'a Bartona ponownie występuje Jeremy Renner, a w roli Czarnej Wdowy pojawia się Florence Pugh. Całość ma się składać z sześciu odcinków, z czego dwa pierwsze zadebiutują dwudziestego czwartego listopada. The Beatles Get Back, miniserial dokumentalny, premiera dwudziestego piątego listopada, Disney plus. Na koniec coś dla osób, które interesują się historią muzyki popularnej, a także dla Janusza, który, muszę Wam zdradzić, jest fanem Beatlesów od dziecka. Serial opowie historię powstawania albumu Let It Be Beatlesów, wydanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Reżyserem całości jest Peter Jackson, który zgromadził niesamowitą, nigdy wcześniej niewidzianą ilość archiwalnych materiałów studyjnych pozyskaną w dużym stopniu dzięki autorskiej technice odzyskiwania wideo i audio, którą wykorzystał po raz pierwszy przy pracy nad filmem I Młodzi pozostaną o pierwszej wojnie światowej. Każdy odcinek tego serialu trwa około dwie godziny, co daje łącznie aż sześć godzin opowieści o procesie, który wbrew narosłym przez lata mitom nie był aż tak traumatyczny dla członków zespołu, jak miał być. Serial oczywiście niestety nie będzie dostępny w Polsce w dniu premiery. Poza tym w listopadzie swoje premiery mają. Big Mouth, sezon piąty, premiera piątego listopada. Dickinson, sezon trzeci, premiera piątego listopada. Yellowstone, sezon czwarty, premiera siódmego listopada. Riverdale, sezon szósty, premiera siedemnastego listopada. Kajko i Kokosz, sezon drugi, premiera siedemnastego listopada. Hellbound, sezon pierwszy, premiera dziewiętnastego listopada. The Great, sezon drugi, premiera dwudziestego listopada. Hanna, sezon trzeci, premiera dwudziestego czwartego listopada. Gossip Girl dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nowość, premiera dwudziestego piątego listopada. How to with John Wilson, sezon drugi, premiera dwudziestego siódmego listopada. I to tyle, jeśli chodzi o naszą listę premier i powrotów listopada. Oczywiście, jeżeli czekacie na któreś konkretne tytuły, to piszcie w komentarzach. A jeżeli nie ma jakiejś premiery, bo po prostu nam umknęła, to też oczywiście dopisujcie, a my postaramy się uzupełnić naszą listę, którą w całości znajdziecie, przypominam, w opisie tego wideo. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, no to tradycyjnie możecie dać nam lajka, subować nasz kanał, wpadać też na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. I widzimy się w kolejnym odcinku.